Marek, e, chyba przyjechaliście na troszeczkę dłuższe spotkanie, a skończyło się tylko w trzech setach.
Znaczy, no ja akurat nie z takiej perspektywy patrzę na to wszystko, zupełnie inaczej, raczej obiektywnie staram się podchodzić do tego, co robię, do swoich obowiązków, natomiast z dużą przyjemnością jak zawsze przyjechałem do Lublina, bo lubię tu przyjeżdżać z kilku powodów. Raz, że mieszkał tutaj Tomasz Wójtowicz, chociażby hala jego imienia przecież zawsze jest, jest okazja, żeby też odwiedzić cmentarz przy okazji tych, tych wizyt. Natomiast jeżeli chodzi o atmosferę meczu, bardzo mi się tu zawsze podoba. Uważam, że w Lublinie jest kapitalny klimat do tego, żeby ta siatkówka na najwyższym poziomie mogła się tutaj rozwijać, istnieć. Mam nadzieję, że wyniki sportowe drużyny w tym roku wszystkich satysfakcjonują. Kto wie, może będą jeszcze lepsze. Perspektywa gry w play-offach to jedno, Puchar Polski gdzieś tam, gdzieś tam dalej. A myślę, że mecz dzisiejszy, krótki, trzy do zera, nikogo w Lublinie chyba nie zmartwił. Jedyną grupą, która może mieć jakieś ale umowne do tego, że, że nie było dłużej, to tylko ta grupa kibiców Skry, która, która na ten mecz przyjechała. Ale nie, super było, okej, gratuluję zwycięstwa zasłużone jak najbardziej.
Faktycznie chyba nikt z nas nie spodziewał się spotkania, które zakończy się w trzech setach, ale tak jak, tak jak powiedziałeś, ta atmosfera tutaj nie pierwszy raz, choć klub jest kró- raczej krótko w Plus Lidze, to dopiero nasz trzeci sezon, a już walczymy o play-offy, to jest coś naprawdę niesamowitego.
Tak, sportowo na pewno i z tego co wiem, bo rozmawiałem chwilę z prezesem, ta tendencja wzrostowa rozwoju drużyny będzie miała miejsce, że to nie jest ostatnie słowo, które klub z Lublina powiedział, że tu ma być perspektywicznie jeszcze lepiej. Docelowo gdzieś tam marzy się wszystkim walka o najwyższe laury z medalami na czele. Życzę jak najbardziej tego wszystkiego. Co do atmosfery, tak jak mówię, jest kapitalna. Fajnie, że Lublin ma swój styl w organizacji i prowadzeniu meczów. Ta prezentacja wygląda bardzo sympatycznie. Kibice są bardzo pozytywnie nastawieni do, do siatkówki. Nie ma takiej negatywnej presji na zawodnikach, czy to jednej, czy, czy drugiej drużyny. Widać, że oni się znają doskonale na, na siatkówce, kochają tą dyscyplinę. Ja mówię, są takie dwie hale super w kraju, gdzie ta atmosfera jest bardzo przyjazna zawsze. Lublin i Gdańsk. Ja to zawsze stawiam jako wzorzec absolutny, bo nie ma takiego dopingu wymagającego nie wiadomo czego. Nagradzani są też goście po dobrych zagraniach i to mi się bardzo podoba.
Dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękuję.
Dzięki.
Marcin, e, nie, chyba nikt, nawet wy, nie spodziewał się tak szybkiego, tak szybkiego meczu. To dla nas dobra wiadomość.
No zdecydowanie, był to mega istotny mecz w perspektywie tego, jak wygląda tabela. Bełchatów w ostatnich kolejkach grał naprawdę świetne spotkania, więc trzeba było być gotowym na twarde spotkanie. Takie też było. Oczywiście na pewno Bełchatów dużo stracił na tym, że nie grał podstawowy atakujący Dawid Konarski, bo jest to ostoja tej drużyny, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że my zrobiliśmy kapitalną robotę i ten mecz wygraliśmy, wy, wyszarpaliśmy drugiego seta i z tego możemy być dumni. Także wspaniała atmosfera, kibice nieśli nas dopingiem. Myślę, że bez nich byłoby, bez was, byłoby dużo, dużo ciężej wygrać to spotkanie.
Przed nami kolejne mecze i to nie będą łatwe mecze.
W tej lidze nie ma żadnego meczu łatwego. Nawet jak się jedzie do teoretycznie ostatniego czy przedostatniego miejsca w tabeli, trzeba podejść do tego z wielkim respektem, z dużym szacunkiem i po prostu zagrać swoją grę. My niejednokrotnie w tym sezonie pokazaliśmy, że z tymi teoretycznie słabszymi zespołami e, no, potykaliśmy się i, i ciężko nam się grało, więc musimy każdego przeciwnika szanować, do każdego meczu podchodzić z dobrym nastawieniem i, i jestem przekonany, że wtedy wszystko potoczy się tak, jakbyśmy chcieli na koniec sezonu.
Czyli jednym słowem zapraszamy jak zwykle na nasz sektor, żebyśmy po każdym meczu e, mogli celebrować razem ten, e, tą, e, to zwycięstwo. E, Ja pamiętam, to chyba pierwszy raz się zdarzyło w Katowicach, jeśli dobrze pamiętam, w zeszłym sezonie albo dwa sezony temu, zgadza się?
Yy, możliwe, że tak. Nie pamiętam, właśnie próbowałem sobie ostatnio przypomnieć, po którym meczu to się, to się, po którym meczu to się zaczęło. Wydaje mi się, że po pierwszym wygranym w tamtym sezonie. Tak mi się wydaje, że trochę też nam kamień z serca spadł i, i po prostu chcieliśmy to celebrować razem. Eee, no więc mam nadzieję, że jak najwięcej będzie takich momentów, bo, bo to są wspaniałe momenty i myślę, że wszyscy jesteśmy wtedy mega szczęśliwi.
Dzięki wielkie.
Dziękuję serdecznie.